Okej, what's up? Gramy z Full Pixonem w Project Zomboid i mamy nowy save na West Poincie. Przywitaj się, kolego.
No witam, witam. Nowy save, bo tak jak mówiłem na jednym z moich odcinków, komputer się zjebał. I po prostu nie ma. No nie ma. Dobra.
Dobra, luz. Mam jakieś molo. Molo. Tak.
Dobra, czyli to mówisz, że tam jesteś na górze, tak? Nad wodą.
Mhm.
Okej, ja skończę przeszukiwać ten mój domek, w którym się zrespiłem i tam spróbuję do ciebie dojść.
Wiesz co, może być problem, bo jestem tak trochę przemoczony. Idę się ukryć gdzieś może w domu i poczekam na ciebie tam.
Okej. Okay. Jestem ciekaw, czy my się w ogóle znajdziemy.
O, sorry.
O cholera. Trochę dużo tych zombie.
No właśnie mówiłem, że łatwo nie będzie.
A ja się jeszcze rzucam w oczy. Dobra, przynajmniej mogę trochę powalczyć. Uuu! Jak miło.
Co?
Wiesz, co znalazłem?
Shotguna?
Nie, topór strażacki.
Serio?
Tak. Widać cecha szczęścia się przydaje.
Masz ją?
Mhm.
Nie wiem, mi jakoś nic nie dawało nigdy. <laughs>
No cholera, chyba będę musiał wejść do jakiegoś domu, znaleźć.
Biorę piłę.
Nie wiem, dlaczego mi tekstury zombie znikają, kiedy ich zabiję.
Latarkę. Nie wiem, ja jeszcze nie zabiłem zombiaka, za bardzo się boję, że padnę.
Ale wiesz, jaki ja jestem w zombiidzie.
Naboje.
Napierdalać kogo padnie.
Puszka jakaś, kurde.
Fuck.
Wiesz co, ja chyba się po prostu ukryję, oni zaraz tu wbiją.
Nie, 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 nie. Shit. Uff, ja pierdzielę.
Co? Złapali cię, ugryźli?
Gryzinie.
Zadrapali?
Tak?
No, to już jest, wiesz. O kurde.
GG. Kurwa. Ja muszę się ukryć.
Przestało padać, ej, to możesz wbijać już.
No niestety mam problem.
Jaki? Ty, przestało mi nagrywać.
Zajebiście.
Okej, więc to będzie tylko na twoim kanale, tak wiesz.
Jak ja mam stąd wyjść?
Będę grał just for fun.
Hehehe. O fuck.
Ile tych zombiaków?
O, co mam tutaj?
Myślisz, że patelnia to będzie dobry pomysł na broń?
Nie wiem, ja mam własne problemy, wiesz, trochę.
Aha.
Nie mogę tak szybko myśleć. Patelnia, patelnia, patelnia.
Ja pierdzielę.
Nie wiem.
Ile ich tu jest? Mój nóż kuchenny jest prestyczny.
Ej, chodź na to wybrzeże, po prostu biegnij.
Nie idę w stronę wybrzeża.
Wiesz, którą to część mapy, nie?
Tak, tak, góra.
Nice, okej. Tabletki uspokajające mam.
Pistolet to chyba będzie samobójstwo.
Papier toaletowy dodali!
Serio?
Tak! Teraz jem sobie czereśnie.
No nareszcie papier godny ciebie.
Co?
Nieważne. Chyba jestem na wybrzeżu.
Jesteś?
Co ja?
To idź do mola na prawo. Chyba że już jesteś za nim.
Nie mam pojęcia. A, z góry ptaka nie widzę. Ale z widoku ptaka. Co to ptaka? Dobra, nieważne.
Masz naboje do pistoletu?
Tak.
A masz pistolet?
10. Tak. 10. Naboi.
Ja mam ze 20.
No, świetnie.
Dobra, to idę do morza też i się spotkamy razem.
W sumie ja nie wiem, czy jestem nad morzem, czy nad jeziorem, bo to nawet nie wygląda jak piasek. No, można z tego pić.
Nie pij!
Czemu?
Bo ta woda jest zatruta, trzeba ją przygotować.
No, w sumie racja. Nie wiem, ja idę na północ.
Mam butelkę wody. Mam butelkę wody, to się podzielę.
Okej. No i tak ja jestem bardziej głodny teraz. Nie wiem, czy dobrze robię, czy cię znajdę, bo ja idę na północ.
No ale doszedłeś do tego zbiornika z wodą?
Jakiego zbiornika?
No ogólnie tej rzeki.
Tak.
No to skoro tak, to za chwilę powinniśmy się widzieć.
Chyba, nie wiem. Jak zobaczysz trupy, kiedy będziesz schodził, to znaczy, że ja tam byłem. <laughs>
Ale ty poczekaj, bo tak więcej szczegółów, żebym wiedział, gdzie jesteś. Jak wchodziłeś do góry, to były domy.
Nie, tak. Ja wszedłem
Nie, nie tak.
w jakiś las. I znalazłem się tutaj, proste.
Dobra, na razie widzę same zombie.
To chyba mnie tam nie było.
Jak
<laughs>
doszedłeś do wody, co nie? To biegniesz teraz w prawo czy w lewo?
Lewo. Na północ.
To biegnij w prawo, ziom.
Aha, <laughs> okej.
O, widzę zombie padnięte. Dobra, to chyba ty tutaj będziesz. Dwa trupy widziałem.
To ja tam idę na dół. W takim razie.
Kolega chce zobaczyć transmisję z gry.
A to niech patrzy.
Pieprze. Pieprze, to będę miał 10 FPS-ów mniej. Biegniesz w dół? Koło tej plaży?
Tak. Jeśli to coś w ogóle można nazwać plażą. Bardziej jak jezioro. O, widzę cię. Cześć.
No. To spoko. Za mną dwa zombie, więc... W sumie trzy. O, stary, zepsuła ci się broń.
Wiem. Tak to jest, kiedy używasz noża do masła.
Ty to co, żyjemy w dziczy i ten? Czy w mieście? Bo wiesz co, ja bym się przeprowadził na tamto jezioro i tam bym sobie żył, a potem po zapasy bym przychodził po prostu tutaj do miasta.
Wiesz co, ja myślę, że póki nie mamy rozwiniętego rzemieślnictwa, to może powinniśmy zamieszkać w jakimś domku w mieście. I tam urządzić dotychczasowy safe house.
No dobra, okej. As your wish. To nie wiem, wejdźmy może trochę w ląd, żeby znaleźć jakiś dom. Mam podstawy wędkarstwa, uwaga, zombie.
Czy ja zmienię sobie bandaż?
Serio przy nich.
Tak! Dobra.
Musimy się znaleźć ten...
Masz jakąś butelkę z wodą?
No właśnie, wodą to jest... Aha, zwykłą wodę, czekaj. Mam dwie, dobra, spoko.
Podasz jedną? Dzięki.
Au. Wydaje mi się, że jak będziemy tak szli w lewo, to zaraz coś powinno się pojawić, jakiś dom czy coś.
Może.
Jesteś za mną?
O, coś cię widzę.
Dobra, doszliśmy do drogi. Tylko jest też zła wiadomość, słyszałem zombie jakieś.
Dobra, weź, sprawdźmy ten dom.
Za tobą jest zombie. Dwa. Uciekaj, uciekaj! Nie ugryzły cię?
Nie.
Jeszcze jeden idzie.
Chwila. Nie, to siekiera. Siekierę mi założyło.
Dobra.
Ja nie mogę mieć siekiery. Muszę mieć torbę na zakupy w rękach.
Jak? Uwaga. Kilka zombiaków. Chodźmy tutaj po cichu.
Czekaj, bo tu jest jeszcze jeden.
Aha.
Kilka zombiaków! To chodź tutaj.
No to... Mówię. A jestem w domu uwięziony przez dwóch.
A na zewnątrz jest 5. Dobra, 6.
Ugryzły cię.
Głowę mi zadrapały, nic wielkiego.
Zadrapały mi głowę. <laughs> Mówiłem, chodź po cichu, to ty nie. Zawsze musi próbować.
Człowieku, ja się rzucam w oczy.
<laughs> Jaki tekst, ja się rzucam w oczy. Masz jakiś plecak może?
Nie.
Kurde. Jestem trochę overweight.
Ja też. Dobra, z siekiery ich wybiję. Będzie w porządku. Najwyżej trochę się przemęczę.